Patrz to, co to jest? Stary Jaro.
Show what Messi do with Juventus tonight. Gdzie, kurwa, przybieg, kurwa, czekaj. Oj, oj, oj! Dajesz biały! On nie trafi przecież.
Co to jest?
Weź go! Inwalida! Weź go, ty! Wózek inwalidzki proszę do tego pana. Halo Szczecin, wózek!
O, trafił.
O, leci, leci, leci tam! O. Neo szopy karmi właśnie. Szopy.
Zobaczcie, jaki jestem dobry.
Gdzie oni byli?
Ale jadą ty, Neo, ale ty masz...
Biorę na chatę.
Ej, są skunksy czy szopy? Jak jedzie ty?
Pa jak w dupca, ty!
Pierdalają, jak nie no, jak światło zgasisz, to nic nie widać, chłopie.
Czekaj, zgaszę, zgaszę.
No co ty?
Skunksy czy szopy, kurwa, Jarek to bez kitu. Teraz dowiadomo, że co on powiedział.
Ty, a to są ostre chipsy?
No, ostre chipsy. Szopom dali ostre chipsy.
Jak one łapami opierają, ty.
No coś nie wiem, czy to znajdzie, kurwa.
Teraz jakąś akcję dawać mocną.
Co po kanterku? Nie, może Warzonik? Nie wiem, czy teraz nie pójdziemy zaraz, bo nie działa Faceit.
My jak szukamy, jak przyszedł, nie? A co?
No.
To półtorej godziny.
Nie no, niemożliwe kurwa, że tyle.
No możliwe.
Odkąd Fines wyszedł? 38 minut. Tylko. Tam jak na TeamSpeaku to solo siedział tylko.
No tak. No ale to i tak, no kurwa, no.
So here we are in Dallas, first day, breakfast, he already tired after his food.
Nie wiem, platforma nie ogarnia.
Pasza surfer, no.
Chuj, no jak nie znajdzie przez chwilę jeszcze, no to trudno.
He deserves some oranges.
Bo też nie chce mi się czekać mimo za długo.
Snacks. Is busy and waiting
Ale Janusz, jaka mordka, zobacz, jaki dzieciaczek młody, ty. Totalnie inna twarz niż teraz, nie?
Is busy and waiting for his food to get a bit less hot. Yeah, baby, yeah.
No bo chyba mniej ważył wtedy, chociaż nie wiem.
So we saw your game. It was amazing as usual. Few words about
<laughs> Wywiad. Chuj wie, co ona gada tam, drinka ma sobie, niech kończy ten wywiad, idę się najebać po meczu.
The game about the first map, second map, and other.
Easy.
<laughs> Koniec wywiadu.
Not maybe not full, but 75% full control.
Let's say hello to your fans.
PEVOR, zobaczcie to.
Hello.
O tym stałem najebanie w tym momencie filmiku, dobra?
Do mnie mówisz teraz?
Ta, no, weź zobacz.
Co to, co to?
No zobacz.
VIRTUS.PRO w pigułce.
Ale kurwa, ile to
Ajajaj!
Zaraz zobaczę.
To trzeba cały filmik obejrzeć.
Mamy lepszy bilans z Envy, ale wychodzimy z drugiego miejsca, gramy na K23.
No obejrzyjcie, obejrzyjcie. Bardzo spoko jest, naprawdę fajnie zrobione. Ale kurwa, to jest hit dla mnie.
NPC postawił kurwa tas obok siebie na kamerze.
Mamy lepszy bilans z Envy, ale wychodzimy z drugiego miejsca, gramy na K23.
<laughs> Patrz, on nic nie gadał nawet, kurwa.
Mamy lepszy bilans z Envy, ale wychodzimy z drugiego miejsca, gramy na K23.
Tokio Drift w sklepie, zobacz.
Ja chyba będę na razie im uciekał. No i tak jak na razie nie ma meczu, to...
Czemu?
No, nie chce mi się czekać imo na razie, wiesz?
No proszę, poczekaj z nami.
Przy okazji to załatwię coś, wyjdę na chwilę.
Tam coś się dzieje w tle.
Ewentualnie później mogę po prostu, jak będzie slot.
Pozdrawiam mniej niż 3.
Po prostu. Dobra. Na razie będę zmykał, jak coś tam możesz pisać później, Paweł.